Zadajecie często mi pytania, chemik, chemik, kiedy będą karty graficzne, kiedy te ceny wrócą do normy i będzie dobra dostępność? W tym materiale postaram się na te Wasze pytania właśnie odpowiedzieć, analizując rynek. Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Chemik i w tym materiale właśnie, tak jak już wcześniej wspomniałem, postaram się przeanalizować kilka najbardziej popularnych kart graficznych, jakie są na rynku i jak się plasowały ich ceny na przełomie ostatnich dwunastu miesięcy, co też nie do końca będzie łatwe w przypadku każdej karty, żeby to zobrazować Wam. Natomiast mimo wszystko no, jest tutaj gdzieś pewna zależność i idzie na lepsze, ale pytanie, czy ten trend się utrzyma. O tym na końcu, a teraz przechodzimy do pierwszej karty, jaką omówię, czyli będzie to G T X szesnaście sześćdziesiąt. Tak więc cena tej karty na sam początek, tutaj mam taką małą ściągawkę, także będę się nią posługiwał. Cena tej karty na początek według ceny M S R P, czyli sugerowanej przez producenta, było to dwieście dwadzieścia dolarów, co dawało około osiemset pięćdziesiąt złotych. No, według Nvidii, tak, więc tutaj mamy jak najbardziej bardzo fajną cenę za całkiem wydajną kartę. No i teraz spójrzmy, jak się ta cena plasowała na przełomie ostatnich dwunastu miesięcy. Ja się tutaj posłużę w każdym tym zestawieniu portalem skąpiec kropka p l. Po prostu tam jest całkiem fajna baza danych na temat cen, jakie występowały na przełomie ostatnich dwunastu miesięcy. Mamy tutaj Gigabyte'a G T X szesnaście sześćdziesiąt O C. Aktualnie ta karta najtaniej kosztuje tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast najniższa jej cena to było tak naprawdę osiemset czterdzieści pięć złotych, można rzec nawet. Było to dwunastego sierpnia. Natomiast troszeczkę wcześniej, bo pierwszego sierpnia było to już osiemset pięćdziesiąt siedem złotych, potem podskoczyło na dziewięćset sześćdziesiąt cztery, dziewięćset pięćdziesiąt dwa i dość długo na pułapie około dziewięćset pięćdziesiąt złotych ta cena się utrzymywała, po czym zaczęła no, delikatnie rosnąć. dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem mieliśmy piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, potem dziewięćset osiemdziesiąt siedem, no i potem już e, końcówką tego roku poprzedniego, <laughs> czyli dwudziestego grudnia było to tysiąc sto dwadzieścia cztery złote, czyli już sporo więcej, zdecydowanie dużo więcej niż M S R P. Po czym nagle zaczął się boom na krypto i na początku wywindowało tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć, no a potem to już cena dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych przy M S R P na poziomie około osiemset pięćdziesiąt To jest dwa i pół raza więcej. Masakra. Najwyższa cena według tego portalu to było dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć złotych. To już w ogóle jest jakiś kompletny absurd, jak za tą kartę. No ale taka cena była trzydziestego maja obecnego roku. Teraz ta cena się plasuje mniej więcej na pułapie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć, siedemset trzydzieści dziewięć, co uważam już za niezły spadek, ale realnie, żeby tą kartę się opłacało tak na fest, fest kupić, no to ona minimum powinna spaść do tej ceny z końca tamtego roku, czyli tysiąc sto, tysiąc dwieście złotych. No tysiąc trzysta też by było, powiedzmy to, nie najgorzej. No dobra, przejdźmy do drugiej karty, czyli do mm, G T X szesnaście sześćdziesiąt, ale super. Eee, nie mam w dolarach ceny M S R P, natomiast, e, znalazłem cenę M S R P już na polskiej stronie Nvidia i było to tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Według, e, tego samego portalu najniższa cena to było tysiąc sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. No i taka cena była końcem tamtego roku, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, natomiast troszeczkę wcześniej ta cena oscylowała w okolicach tysiąca dwustu pięćdziesięciu złotych, więc niewiele więcej i nadal to była bardzo dobra cena jak za tą kartę, tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Potem no, podskoczyła tysiąc sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Przy obecnej cenie to i tak nie najgorzej, natomiast yy, potem to rosło, rosło, rosło i najwyższą cenę notowaliśmy dwudziestego czwartego marca trzy tysiące osiemset pięć złotych dwanaście groszy, co jest, moi drodzy, o wiele wyższą też kwotą za G T X szesnaście sześćdziesiąt Super niż M S R P R T X trzydzieści osiemdziesiąt. trzydzieści osiemdziesiąt, gdzie trzydzieści osiemdziesiąt to jest no, karta niebotycznie wydajniejsza niż G T X szesnaście sześćdziesiąt Super. Aktualnie ta cena tej karty to jest około dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście złotych, e, więc no wiadomo, najlepiej szukać promocji, ale to i tak jest zdecydowanie dużo, dużo więcej niż cena sugerowana, mniej więcej dwa razy tyle, co cena sugerowana przez Nvidię. E, no i przynajmniej te pięćset sześćset złotych za dużo względem tego, ile można by ewentualnie, jak ktoś by bardzo, bardzo potrzebował, kupić. Dobra, przechodzimy teraz płynnie do pierwszego R T X-a w tym zestawieniu. No i wiadomo, będzie to chyba najpopularniejszy R T X na rynku, czyli R T X dwadzieścia sześćdziesiąt. Karta no, ma już swoje latka, natomiast nadal ma całkiem fajną wydajność i na pewno tutaj można, może się pochwalić nie dość, że fajną wydajnością, to też, e, oczywiście rdzeniami R T i całym ray tracingiem, ale bardziej tutaj według mnie ciekawszą funkcją jest właśnie D L S S, który no, w grach potrafi czynić cuda.
Tak więc R T X dwadzieścia sześćdziesiąt M S R P to jest trzysta czterdzieści dziewięć dolarów, po przeliczeniu tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Tyle ona mniej więcej powinna kosztować według Nvidia. A ile kosztowała? Najniższa cena była nawet poniżej M S R P, bo było to tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć złotych i było to piątego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast ta cena, sami widzicie, że ona praktycznie była stała na poziomie tysiąca czterystu złotych, czyli tam pięć dych więcej niż, e, to, co Nvidia sugeruje. Natomiast mówimy tutaj oczywiście o wersji Gigabyte, e, GeForce R T X dwadzieścia sześćdziesiąt O C, czyli nie Foundersie, który mógł być tańszy, tylko troszeczkę, e, podkręconej wersji od Gigabyte'a, dwuwentylatorowej. No i potem sami możecie teraz zauważyć, jak to wyrąbało tak naprawdę do góry. Cena była tysiąc czterysta dwadzieścia dwa złote jeszcze końcem stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i potem od lutego nagle z tysiąca czterystu cena nam poszybowała na magiczne dwa tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych początkiem lutego. Potem dwa i pół tysiąca, potem najwyżej powindowała na trzy tysiące osiemdziesiąt dziewięć złotych. Jakiś kosmos, tak? No, mamy oczywiście ponad dwa razy wyższą cenę, e, w marcu niż cena M S R P. Potem to trochę spadło do dwa i pół tysiąca, natomiast nadal to jest o tysiąc za dużo. No i, e, potem mówimy cenie dwa i dwa osiemset, teraz ta cena jest mniej więcej dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt złotych. No, dużo za dużo. Nie oszukujmy się, dużo za dużo. Ta karta nie jest warta dwa i pół tysiąca złotych. Nie oferuje wydajności jak za dwa i pół tysiąca złotych, no ale co zrobić? Takie mamy czasy i mam nadzieję, że cena tej karty spadnie do tych tysiąca, nie wiem, pięciuset, tysiąca sześciuset złotych jeszcze w tym roku, dzięki czemu znowu się stanie na naprawdę opłacalnym, e, kąskiem dla graczy. No i przechodzimy teraz do serii trzy tysiące, czyli R T X trzydzieści sześćdziesiąt. No i tutaj M S R P tej karty według Nvidia to było tysiąc sześćset złotych. Nie wiem czemu, ale tutaj nie ma żadnego modelu, który by miał jakąś w miarę chociaż, e, historię. No i tutaj jedyne co on to dwudziesty trzeci lipiec, obniżka o stówę względem tego, co teraz kosztuje trzy tysiące trzysta złotych. Co nie zmienia faktu, że nadal jest to dwa razy więcej niż powinniśmy za tą kartę zapłacić. Owszem, nie do końca, bo tutaj mamy wersję Gaming X Trio, która jest bardzo wypasiona od M S I, e, więc załóżmy, że ta cena M S R P tysiąc sześćset to za tą wersję na wypasie byśmy musieli dać załóżmy tysiąc osiemset, co i tak jest o tysiąc pięćset złotych, jak dobrze liczę, jak nie, to mnie poprawcie, za dużo względem tego, ile ona kosztuje w sklepie.
Tak więc szybciutko do R T X trzydzieści siedemdziesiąt przechodzimy i tu już mamy fajniejszą, e, historię. M S R P czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, e, na polskie dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych według Nvidia, e, za wersję Founders. E, wersja Gigabyte, e, aktualnie kosztuje pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Najniższa cena jeden grosz to jest jakiś błąd, bo najniższe ceny były mm, o dziwo w tym roku. Może też jakiś, jakaś promka była czy coś. dwa tysiące pięćset czterdzieści dziewięć złotych, ale wcześniej ta karta kosztowała dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć złotych, co i tak jest dobrą ceną, te dwa tysiące osiemset, tym bardziej te dwa tysiące pięćset, niż pięć tysięcy dwieście złotych. E, dwa tysiące czterysta M S R P, dwa tysiące sześćset, e, za tą wersję Gigabyte'a z trzema wentylatorami. Ok, jak najbardziej dwa tysiące osiemset trochę już drogawo, no ale tych kart nie było, więc tak czy siak. No tendencja wzrostowa była aż do szczytu, czyli do końca maja, gdzie trzeba było za tą kartę zapłacić osiem tysięcy czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych, co jest jakimś kompletnym absurdem oczywiście, bo w tej cenie to na spokojnie można było wyrwać najwydajniejsze trzydzieści dziewięćdziesiątki. Mówię tutaj oczywiście za normalnych czasów, nie za czasów, e, jakichś, e, chorych wzrostów cen kart graficznych. No tak jak wspomniałem, teraz aktualnie ta cena pięć tysięcy dwieście, natomiast widzę, że mm, niedawno, bo tydzień temu tą kartę można było kupić nawet za cztery tysiące czterysta złotych. No co jest owszem nadal bardzo wysoką ceną, bo przepłacamy, mm, około tam dwa tysiące, no ale przy cenie osiem i pół prawie takie cztery tysiące czterysta wygląda jak nie lada okazja. Przechodzimy do ostatniej karty, jaką jest R T X trzydzieści osiemdziesiąt teraz. No i sami dobrze wiecie, że ta karta to od samego początku był tak naprawdę strzał w dziesiątkę i każdy ją chciał mieć, kto miał troszeczkę więcej, e, złotóweczek na wydanie na układ graficzny. M S R P tej karty to było trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych według, e, Nvidia. E, za wersję tutaj tą gigabajta pewnie trzeba by troszeczkę więcej zapłacić, natomiast najniższa cena jej to było trzy tysiące, no, sześćset złotych, tak to można przyjąć. Nie najgorzej, załóżmy te trzysta złotych więcej niż M S R P, gdzie oczywiście mówimy o wersji Gigabyte O C, która będzie droższa niż Founders. Potem, tak jak dobrze już wiecie, końcem stycznia cena nagle poszybowała. Natomiast wcześniej też już mocny skok był, bo z trzy tysiące sześćset wskoczyła na cztery tysiące sześćset, czyli mieliśmy wzrost o tysiaka między wrześniem, końcem września dwa tysiące dwudziestego, a powiedzmy końcem grudnia dwa tysiące dwudziestego. No i wiadomo, Tutaj mm, początkiem marca nagle ta cena karty poleciała do dziewięciu tysięcy trzystu dwudziestu dziewięciu złotych. Następnie zatrzymała się w najwyższej sumie końcem maja dziesięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Masakra. Prawie jedenaście tysięcy za R T X trzydzieści osiemdziesiąt. Oczywiście jest to cena absurdalna, nie do zaakceptowania i mam nadzieję, że nikt z moich widzów w tej cenie nie kupił, bo był to zdecydowanie nieopłacalny zakup. Aktualnie sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych nadal jest ceną zaporową, kompletnie nieopłacalną według mnie. I żeby to miało jakikolwiek sens, to musi to spaść przynajmniej do tych czterech i pół tysiąca, a najlepiej poniżej czterech, żeby faktycznie R T X trzydzieści osiemdziesiąt było warto kupować w cenie niewiele tylko wyższej niż M S R P. Przejdźmy teraz już do takiej konkluzji tego materiału i podsumowania. Jak sami mogliście zauważyć, rynek kart oszalał strasznie. Niby to teraz zaczęło wracać do normy, Chemik już się cieszył, zestawy komputerowe polecane u mnie na kanale się pojawiły, no tylko tak jak sami też mogliście zauważyć, jak ja polecałem jakiś zestaw, to najczęściej na dzień lub dwa później karty graficzne znikały z tego zestawu. Więc tych kart nadal jest dość mało. Niestety, ceny idą na lepsze. Pytanie, jak to będzie w przyszłości, bo ci, co siedzą bardziej w technologii, to wiedzą, że są pewne restrykcje w Chinach dla wszystkich górników krypto. Ogólnie krypto przechodzi też taką troszeczkę restrukturyzację, że bardziej mają się zajmować kopaniem krypto już firmy, a niekoniecznie e, w cudzysłowie zwykli ludzie. Natomiast czy to przyniesie pożądany skutek, czy to przyniesie znowu kryzys na rynku kart graficznych, tego nie wiem ja, tego nie wie nikt. Mam nadzieję, że jednak poskutkuje to tym, że ceny kart polecą ostro w dół, a dostępność poleci ostro do góry. Oczywiście Nvidia tutaj wyszła naprzeciw górnikom, no i wprowadziła karty L H R, które mają sprzętowe, no też powiedzmy takie jakby zabezpieczenie przed kopaniem, mianowicie no, układ, który po wykryciu, że karta jest używana do miningu, mm, ogranicza wydajność rdzenia o połowę, mniej więcej o połowę, dzięki czemu mm, zwrot takiej karty trwa zdecydowanie za długo, żeby górnikom się to opłacało. No ale zobaczymy, czas pokaże, czy faktycznie to przyniosło pożądany skutek. Jedyne, co ja mogłem zauważyć, to to, że przez ostatnie kilka tygodni e, faktycznie karty graficzne zaczęły się pojawiać w sklepach. No ale nadal są to ceny dość zaporowe. Tak jak widzieliście wcześniej na materiale, e, ceny kart nadal są zdecydowanie zawyżone. Idzie na lepsze.
I miejmy nadzieję, że za jakieś dwa trzy miesiące wszystko wróci w miarę chociaż do normy, dzięki czemu będziemy mogli na przykład w zestawie za pięć tysięcy niekoniecznie mieć R T X dwadzieścia sześćdziesiąt, ale na przykład trzydzieści sześćdziesiąt czy trzydzieści sześćdziesiąt Ti. A w tym materiale to by było na tyle. Życzę Wam, jak i sobie, tanich kart graficznych z dobrą dostępnością. Ja się już żegnam. Standardowo, jeżeli materiał się podobał, no to łapeczka w górę, subik i lecimy dalej z kolejnymi produkcjami. A w tym filmie to by było tyle. Do zobaczenia. See ya!